Witam was w odcinku, w którym przetestuję sobie, pierwszy raz praktycznie będę to robił, e, to znaczy nagrywając to. Przetestujemy sobie tryb, tryb obserwatora, który doszedł w ostatnim, hmm, poprzednim patchu po prostu do gry League of Legends. Dobrze, a więc zobaczymy sobie Cassiopeia na midzie przeciwko Ryze'owi. Oprócz tego Jax solo top. Kto jest na, w dżungli? W dżungli jest Nocturne. Tak, może teraz jest sporo takich meczyków, które są na głównej stronie, e, gdy się logujemy do Lola. Jest chyba pięć opcji i możemy sobie wybrać, którą drużynę będziemy chcieli sobie oglądać. Dlatego ja wybrałem taką, w której jest jeszcze e, początkowa część gry. Także oczywiście przegapiłem sobie przez przypadek po prostu First Blooda. Dobra, jak widać, killi jest tak samo, kasy, no troszeczkę się drużyna fioletowa wybija.
The purifying.
E, Hecarim jest w dżungli, czekajcie, czy Hecarim jest w dżungli? Tak, jest. Gank na Ryzę. Oj, nie udaje się, nie udaje się. Próbuję Cassiopeia dive'ować, ale Nocturne ją zabija. Dobra, udaje się uciec mu. Czy jeszcze Nocturne chce zdobyć kolejnego killa, ale oczywiście nie. Hecarim zdołał uciec. Dobrze, teraz z przewagą w goldzie dominuje i tak samo we fragach drużyna niebieska. Jak widzicie, znowu się prze... Szala zwycięstwa się na razie na, na stronę niebieskich przeważyła. Kurczę, normalnie. Chyba zepsute ulti. Hmm, no cóż, ale dobrze. Wow, a jednak nie! Ale fart. Czekajcie, ile? Na trzydzieści H P, na prawie trzydzieści H P uciekł. Zdołał uciec ten Hecarim. No tak, Ryze tutaj za bardzo nie miał co zrobić. Um, dobrze, na razie mamy coś takiego jak, o, manual, manual, kurczę, mamy mnóstwo opcji kamery. Janna i Swain. Kurczę, jest one teraz darmowe. Chyba, bo Janna nie pamiętam już. Ale Vayne, Vayne tak. I jest bardzo często pikowana. Okej, to jest strasznie O P postać, no ale kurczę. Już chyba czwartą grę z rzędu widzę. To jest cały czas na bocie. No dobrze, Irelian w drużynie fioletowej jest na topie, Hecarim bierze w Wraithry. I jak sobie radzi, jak w ogóle stoją z levelem? Nocturne bardzo dobrze, nie odstaje praktycznie w ogóle od, dru- od drużyny w levelu swoim. A nawet ich troszeczkę przewyższa, ma level taki jest jak na midzie. Za to, kurczę, Cassiopeia jeszcze nawet szóstego poziomu nie ma, jeszcze nie zyskała ulti, a Hecarim tak samo dobrze się trzyma razem z levelem. Eee, zobaczmy na kille. A więc tak, wszystkie kille zdobył Nocturne w drużynie, drużyn, w drużynie niebieskiej. Czyli coś tak sobie myślę, że właśnie on może e, przejąć inic... Boże święty. E, inaczej.
On może się po prostu przyczynić do wygrania tej gry. E, także warto patrzeć na to, że to jest Irelia. A Cassiopeia już trzy razy padła. Oj, kurczę, no to tutaj bardzo e, niefajnie to wygląda. Ryze ma dwa, dwie asysty. Dobra, spoko to idzie. E, zobaczmy sobie na opcję kamery. Fog of War. To się nazywa... Po prostu to jest... Czekajcie, to jest mgła wojny. E, mgła wojny. Po prostu ona odsłania obszar, w którym... E, z, który powinien być niewidoczny dla normalnych graczy. Możemy sobie ustawić to e, różnych rzeczy. Dobrze. Oprócz tego, czekajcie, tutaj są takie szybkie przejścia e, na, na, róż, na różnych... O Jezus Maria. Na, różny, na różnych czempionów możemy sobie oglądać. A Direct Camera, nie wiem, co to by robiło, ale było coś takiego, o tak, patrzcie. E, podąża tam lo, chyba losowo mm, za różnymi akcjami w całym meczu. To znaczy, jeśli jakaś akcja się dzieje, o na przykład tutaj będzie gang, ona się tam e, sama po prostu przenosi. Oprócz tego, popatrzcie, możemy sobie zwolnić tempo, przyspieszyć i to chyba tyle. Zobaczymy, jak w goldzie tutaj są. A więc tak, najwięcej golda zdobyła Vayne. O kurczę, ona ma, hmm, praktycznie o jeden... Wow, o tysiąc golda wyprzedza wszystkich. Wyprzedza o jeden k golda e, wszystkich. Dobrze, ładnie sobie tutaj radzi. Farmy nie ma jednak największej. Mm, to nie wiem, ani asyst nie zdobyła, ani e, killi. To kurczę, troszeczkę jest dziwne, że ma tyle golda. No dobra, cóż, może tam są jakieś, nie wiem, bonusy w runkach albo coś takiego. Gang na topie! No! Zobaczmy, co tutaj zrobią. Nie używajmy tego direct camera. Manu, na, na manual. E, dajmy sobie a fok. To jest niepotrzebne, ponieważ ja chcę widzieć e, tylko to, co robią. Mm, I tak mogę widzieć właśnie to, co robią wszyscy czempioni, także to nie jest potrzebne na razie. A tylko to mnie interesuje, no przecież nie będę sobie oglądał Wraithów, na przykład jak sobie tam siedzą. Hecarim próbuje tutaj coś zrobić. Oj, doskoczy do... Oj, proszę państwa, tu... O, wbija pod wieżę i będzie kill, będzie kill. Oj, ale świetnie, dwa ulti wyprzedził Hecarim swoim ulti, oskoczył na dziesięć H P. Janna, dzięki Jannie, która odepchała wrogów też swoim ulti, jeszcze go do tego uleczyła. Kurczę, no, bardzo fajna akcja ze strony e, fioletowych, po prostu to było zajebiste zgranie. W ogóle to jeszcze nie wiem, czy to są jakieś tam rankingowe, czy teraz są jakieś mistrzostwa w LoLu, e, nie pamiętam. W każdym razie te meczyki, które można sobie oglądać praktycznie cały czas. E, I jest pięć do dyspozycji różnych. Dobrze, w Goldzie oczywiście teraz troszeczkę e, jest praktycznie porówno w każdych drużynach, także nie widać tutaj jakiejś wielkiej dominacji. Tak samo e, Ulti używa? Nie. Coś tak mi się wydawało. Włączył chyba ulti Nocturne, ale nie zaatakował. Nie wiem, czy to jacyś po prostu jedni z najlepszych grają, czy po prostu to są takie losowe rozgrywki, które są po prostu dostępne. Po prostu są dostępne i tyle. <laughs> Dobra, Janna idzie, widzi tutaj, e, że robią Dragona, drużyna niebieska. Próbuje podbić Nocturna. Nocturne może paść, a to będzie bardzo niefajnie. I to będzie bardzo głupia śmierć, proszę państwa, widzieliście to. Aj, przynajmniej mają Dragona, przynajmniej drużyna Dragona ma niebieska, ale co z tego jak padnie? Aj, ile to było? Mm, dwie śmierci za jedną, plus no jeszcze Dragon. Niekorzystnie to moim zdaniem wyszło dla mm, drużyny niebieskiej. W każdym razie, no cóż, dobrze. Eee, w goldzie zaczęli dominować teraz drużyna właśnie niebieska. Mm, prawie jeden k golda w, w górę, ale no zobaczcie, tutaj za chwilę przepchają sobie mida. Jeśli zdobędą jednego zniszczonego towera, e, drużyna fioletowa, no to tutaj może się zacząć niefajnie dziać. W każdym razie na topie bardzo ładnie sobie z Irelią radzi Jax. Nie wiem, dlaczego on tak idzie do tyłu. Dobrze. A, idzie, dobra, po wilki. Zobaczył, że na razie nie jest przepchany top, także może sobie na takie coś pozwolić. W każdym razie na, w killach to teraz jest znowu porówno, nie widać jakiejś takiej dominacji. Na razie, spokojnie, na razie jeszcze są na ósmych i dziewiątych poziomach. A, to jeszcze chwilkę zajmie. Ogólnie polecam wam taki, w ogóle oglądanie mnóstwa takich meczyków, nie tylko granie, ale też oglądanie sobie, e, jak grają jedni z najlepszych. Po pierwsze możecie sobie podpatrzyć buildy, jak rozdawają skille, jakie, jak w ogóle, jakie mają taktyki. Także to jest naprawdę bardzo przydatne i nie tylko dla początkowych graczy, którzy dopiero zaczynają. O nie, niszczy im totem. Oj, niedobra. Niedobra Janna. Eee, jest to i tak dobre i dla początkowych graczy, i dla tych średnich, którzy już nieco przegrali sobie w League of Legends, ale też i dla ekspertów, którzy też mogą nauczyć się czegoś właśnie od takich e, graczy. Także jest to naprawdę pomocny tryb, który jest moim zdaniem świetnie, że takie coś dodali. Mogę, można naprawdę się wiele nauczyć od tego. W każdym razie to wiecie. Jeszcze jeden tu... O kurcze! Aj, widzicie, co tutaj się dzieje. No i kill. Graves spada, gonią jeszcze Alistarę. Mam nadzieję, że nie zabiją go. Lubię tą postać. Oj, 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 dobra, tower diving. Nie dadzą rady. Nocturne zabija Irelię. No ale kurczę, wpadają dwa kille dla drużyny fioletowej. Cóż, jeszcze nadal nie, do, nie dominują e, w ilości golda, ale już w, już w killach tak. Dobrze, mam nadzieję, że... Zobaczmy, ile teraz golda ma e, ta Vayne. Dobra.
Eee, inaczej, inaczej tutaj popatrzyłem. Całkowity gold jednej postaci jest w nawiasie, a tutaj e, ten, który jest teraz, e, ma, to jest po tej, po lewej stronie, kurczę, to fail. Ale i tak czy siak, e, dobra, Ryze teraz dominuje w goldzie całkowitym. Mhm, dobrze, zobaczmy w ogóle, czy asysty nałapał, to prawda, ma jednego killa jeszcze. A Rod of Ages sobie złożył, dobrze, tutaj zacznie chyba dominować tą, um, tą, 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 tą Cassiopeję, ale kurczę, dobrze, oboje mają blue buffa, a, z tym, że Cassiopeia ma duży, mniej, mniejszy cooldown i większy range tych swoich e, skill, dlatego e, jest wyrównana strasznie walka. I na topie, i na midzie, i tak samo, nie wiem, troszeczkę właśnie drużyna fioletowa na bocie dominuje ich tutaj. No ale cóż, no zobaczcie. Świetny, świetnie Alistar sobie tutaj radzi i próbuje pomóc. Um, Karim idzie od dżungli, widzi, że nie ma już many, to się wraca. Uh, co nie zmienia faktu, że Ryze jest jednym z najlepszych casterów. Kurczę, czy wszyscy tutaj mają, mają skina? Tak, wszyscy z drużynie niebieskiej mają skina i... Uh, nie, fioletowej nie. Jednak, kurczę, mm, czy ktoś ma skina, czy nie, to nie znaczy... O, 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 czy złapie go ją w klatkę? Nie udało się puścić... Nie udało się puścić ulti mm, na Cassiopeję. Świetnie, zdobywa killa. E... Oj, o, co za fail! Dobiły miniony Ryze. O kurczę. Oj, pewnie teraz naprawdę się zdenerwował. Zabił, udało mu się jakoś przeżyć i nagle jakiś pieprzony minion, który ma atak damage trzydzieści jeden e, albo <laughs> szesnaście go zabija. No cóż, dobrze. Czasami tak bywa, no przecież chodzi o to, żeby po prostu zabić kogoś, nieważne w jaki sposób. Z tym, że Karim właśnie za chwilę przepchnie mida, a tam się właśnie może kluczowa rozgrywka rozegrać. Eee, co tutaj robią jeszcze? Nie jest spoko, kurczę. Spokojnie sobie jungluje. Hmm, czy coś kupił sobie jeszcze? Rod of Ages. Aha, dobrze. Ryze postanowił zainwestować trochę w rezisty, żeby być bardziej odporny na ataki Cassiopei. Jednak, a ona co robi? Kupiła Giant Belta. A, czy postanowiła iść bardziej w survi? Oprócz tego Hextech Revolver. A, no cóż, czyli będzie Hextecha składać. Hmm, chyba że jeszcze jest coś takiego, jeszcze jedna, kurczę, zapomniałem sobie, jak ten item się nazywa. Dobra, nieważne.
Ale kurczę, nie wiem, czy grałem na początku Cassiopeją i nie znam ogólnego buildu na to. Podrzuca Alistar. Oj, ulti. Jeszcze to ulti Hecarima nie dość, że jest <laughs> obszarówką, e, pozwala szybko uciec i szybko zaatakować, to jeszcze oprócz tego świetny flash ze strony Nocturna. A, to jeszcze firuje przeciwników. Proszę Państwa, będzie kill! Tak! Oj! Zdążył się uleczyć Hecarim i killa zdobywa Ryze, a nie Nocturne. Chociaż tutaj jeszcze miał szansę. Ehm, to troszeczkę jest błąd ze strony błąd ze strony drużyny fioletowej, że nie fokusują Ryzę. Nie jest przecież, nie ma jeszcze tak dużo życia. A oprócz tego, jeśli on się nafiduje, to może po prostu przejąć w early game'ie
Blue team's turret has been destroyed.
oj, inicjatywę. Aj, Irelia skorzystała z okazji, że top został był wolny i przepchnęła wieżę. No cóż, niedobrze się dzieje. Eee, zobaczmy sobie teraz, wyłączmy. Tak, smok jest, baron tak samo. To jest osiemnasta minuta, dobrze. A jednak przydaje się to Fog of War. Jednak używajmy go. O, co jeszcze możemy sobie wyłączyć?
Purple team's turret has been destroyed.
O, świetnie, mid został przepchany, a tutaj top. Dobrze. Puszowanie topa to jest chyba jedna z najgorszych opcji, dlatego e, lepiej, że przepchnęli sobie właśnie tego mida. E, dobrze. Będę chciał sobie Ryzę pewnie blue buffa wziąć. E, próbuję tutaj pingować, żeby ktoś przejął linię. Jednak drużyna pur... Boże, purpurowa, e, fioletowa chce przejąć. E, o tak, oczywiście. Za chwilę zniszczą Warda. Powinni się zorientować, że biorą Dragona. E, czy Nocturne ma, Nocturne ma smite'a, czyli może, może im tutaj zesmajtować to. Ciekawe, czy podkradnie, jednak... Oj, oj, przewidzieli taki atak ze strony fioletowej, wzięli Dragona i może jeszcze paść kill. Jednak drużyna niebieska, no fioletowa znaczy się, wycofała się. Zobaczyła, że podchodzą tutaj gracze z drużyny niebieskiej i postanowiła się wycofać. O, kurczę, kille, gold i jeszcze towery są, pra są praktycznie na równi. A, zobaczymy, jakie tutaj itemy składają. Właśnie podpatrzyć sobie warto tutaj pewne buildy. A więc Ryze dał sobie Tree of Goddess. A oczywiście idzie jeszcze buty dwójek nie ma. Kurczę, włączył jakoś tak feralnie tego, to swoje ulti Ryze. No cóż, dobrze. Ile ma? Dwa i prawie trzy ka many. Zresztą każdy wie, że im więcej Ryze ma many, tym mocniej będzie bić ze swoich skilli. Coś tutaj planuje zrobić. A, czy będzie tower diving, czy ma ulti? Ulti ma teraz, czyli coś tak sobie myślę.
Purple team's turret has been destroyed.
A nie jednak przepchnięty kolejny tower ze strony e, drużyny niebieskiej. Myślałem, że gdy włączy się ulti, e, Nocturnowi będą tower dive'ować.
Jednak tak nie było. Zobaczmy sobie na build Alistara. Eee, budki z piątki kupił, dziwne troszeczkę, no ale dobrze. To będzie bardziej mobilny. Eee, gracze tutaj sobie ze strony niebieskiej nie wardują. Eee, praktycznie w ogóle mapy sobie nie wardują. Z tej strony dali jednego, ale powinni sobie... A jest, dobra, jest z tej strony. E, tutaj ganki zapobiegają dobrze, ale chodzi ten top, kurczę, Jax sobie siedzi e, na górze, padł trzy już razy. Z farmą jest ok. Graves ma największą, nie, ja, Boże święty, Irelia ma największą farmę, to, to Graves największą farmę w swojej drużynie. Że jakoś to idzie, ale jednak właśnie on padł te trzy razy, nafidował dość Irelię. Musi on się teraz podbić tymi swoim, tą swoją farmą. Także zobaczmy, jak on ma... Jakie ma tutaj... Aha. Czyli już latarnię sobie złożył Heart of Gold. Eee, Warpi, Kosa i P Ks. Dobrze, co tutaj będą robić? Oj, kurczę, czyli kolejny będzie gang na bota. Jednak oni chyba to tak widzą, widzi to drużyna niebieska i postanowili się wycofać. O, przewidział, że tutaj z tej strony będzie wychodzić Hecarim i inicjuje Nocturne. Zobaczymy, jak to się będzie. Fear i będzie chyba gold. Tak, tak, jaki gold? <laughs> Jest to tak, o kurczę. Ulti, ulti Cassiopei po prostu świetne na teamfighty. Irelia zdołała uciec i niestety na low H P jest dwóch naszych graczy. Vayne zabija Ryzę i wychodzą troszeczkę na minus z tej akcji drużyna niebieska. Jakoś to było źle rozplanowane. Wszystko zakłóciła do ulti Cassiopei. E, wiecie, stunuje ich, nie mogą nic zrobić, także kurczę, jest naprawdę bardzo przydatne. Miażdży dupę w środkowej fazie gry, jak i pod koniec. I jak na początku. Strasznie dużym damage. W ogóle bardzo przydatne ulti, powinno się go brać. A jeszcze mają Jannę. Oni mają tylko Alistar Jannę. Jak włączy ulti, nie dość, że odepchnie swoich e, przeciwników, to jeszcze będzie leczyć swoich sprzymierzeńców. Także kurczę, mają oprócz tego Vayne, która może wytłuc też połowę e, teamu w bardzo krótkim czasie. Oprócz tego ma ten swój... Oj, podbiła Janna Gravesa. Niby taki wielki kolos z, cięż z ciężką bronią, a jednak da się go podrzucić. Um, co tutaj planują zrobić? Jak na razie w goldzie, kurczę, bardzo, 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 bardzo jak wyrównana tutaj walka. E, także nawet nie wiem, czy moglibyśmy to przesunąć kawałek i, um, i to jakoś wytrwać. Kurczę, nie wiem, czy będę robić więcej takich odcinków. Chciałem po prostu przetestować ten tryb. Wow, ładny nawet tutaj ma e, Attack damage dwieście szesnaście plus jeszcze e, ma Infinity Edge. Tak, jak każdy wiemy, to gdy się złoży tą broń oto, e, nasze krytykale nie będą bić dwieście procent naszego damage'a, tylko dwieście pięćdziesiąt. Mm, dziwne, że troszeczkę poszedł na to, no ale cóż, ja tam Gravesem nie grałem e, w ogóle chyba, za to Vayne już praktycznie złożyła, e, złożyła sobie Bloodthirstera i pewnie będzie teraz iść Phantom Dancera. Czyli nie dość, że będzie jeszcze szybciej bić, jeszcze szybciej biegać, to jeszcze się skurwysyńsko dużo będzie leczyć. Eee, kurczę, będą mieli naprawdę duży problem. Plus jeszcze dochodzi od Phantom Dancera trzydzieści procent critical damage'a. Aj, i to, to naprawdę będzie tragedia. Eee, ile? Czy to mogę, mogę zobaczyć na statystyki? Chyba mogę. Wszystko mogę zrobić. Fuck, tylko nie wiem, na miniaturkę naciska się. Dobra, nie, nie wiem. Hecarim. Bardzo fajnie, podoba mi się ta postać pod względem graficznym. Jest bardzo moim zdaniem dopracowana. E, wszystkie skille i tak samo ult jest bardzo e, nie tyle silne, co też, ale chodzi już bardziej pod względem graficznym, jest, jest fenomenalnie, fenomenalnie wykonane. E, zobaczmy też, kurczę, jak w levelu w ogóle stoją. No w levelach to... Nie, jest nadal porówno. Tutaj nie będzie jakiś... Co to? Janna na jedenastym levelu podchodzi do Barona. E, próbuje zobaczyć, czy jest tutaj owardowane. Dobra. W ogóle ona ma orakla? Co? Nie. Dobrze. A, bo to tu nie jest. Heart of Gold. Ile tego kupiła? Aż pięć ward. No cóż, to jest a, przecież support. Nawet w farmie mam pięć. <laughs> Masz, ma aż pięć e, minionów. No cóż, jest supportem i w tej kwestii sprawdza się doskonale. Co tutaj się dzieje? Dobrze, drużyna niebieska dostała tego. Dostała w ogóle tego. Ajajaj. Dostała tego dragona, bo nie, nie zobaczyłem. Kurczę, jak będzie jakiś teamfight, o, będziemy... Ja będę wtedy e, to spowalniał, to będzie fajne. No nie, no to chyba moim zdaniem pada wieża na midzie.
Blue team's turret has been destroyed.
O, idą równo. Co tutaj planują zrobić? Ciekawe, no zobaczmy sobie, na którym poziomie ma Moonson zastakowane. Mm. Aha, drużyna niebieska przymierza się do zrobienia barona. Jednak kurczę, oni mają tutaj owardowane. Drużyna fioletowa będą wiedzieć, czy coś się dzieje. No cóż, zobaczymy, jak to będzie się działo.
Mm. A zobaczmy to. E, direct. Bo tutaj bardzo fajna kamerka, ja nie muszę przesuwać. Ona się tam automatycznie przesuwa, najwyżej patrzcie na minimapę, co się dzieje. Chcę spróbować ten tryb. Jak to będzie działało, bo kurczę, bardzo dużo fajnych opcji zostało dodanych właśnie do Lola. Jednak rzeczywiście z Riot Games ludzie się naprawdę starają. Kurczę, ta Janna bardzo <clears throat> uprzykrza grę e, graczom z drużyny niebieskiej. Rozwala im praktycznie wszystkie wardy, oni mogą e, opanować sobie i zdominować mapy. Oj, i trzecia wieża padła, już tutaj miniony przepchały. Drużyna niebieska nie zobaczyła, o co tutaj chodzi. Fokusowanie Irelii, która ma... Oj. Zobaczmy, co tutaj w spowolnionym tempie. O, co oni tutaj zrobią? E, Irelia na low H P próbuje, atakują. Dobrze, Cassiopeia. Wow, cudowny flash. I Cassiopeia pewnie wyjdzie z tego cało. Wow. E, nie wyszedł bardzo dobrze ten, ten teamfight drużyny niebieskiej. No cóż, jednak obyło się bez e, strat e, dla nikogo. Jednak patrzcie. Mm, czy ktoś jest na low H P? Nie, jest spoko. Będą mogli chyba zrobić Barona. E, czy mają jakiegoś... A, dobrze, jest Caster, ktoś, kogoś, kto się będzie dużo leczył. Dobrze, chyba Jax tutaj powinien sobie dać radę. Plus jeszcze Nocturne i Graves e, spokojnie dadzą sobie radę, kurczę. Hmm. Oni nadal to widzą, że oni robią Barona. I co tutaj będzie próbowała Irelia robić? Oj, kurczę, kolejny ward zniszczony. Hmm. Hecarim wbije się pewnie z ulti. Czy posiada ulti? Ma ulti i będzie pewnie próbował coś z tym zrobić. Zobaczmy, co tutaj się stanie. Dobra, dajmy już na normalnego speeda. Tak! Oj! Pięknie to zrobił, przejął. <laughs> Zestilował Barona, świetnie to zrobili, dobrze. Co oni tutaj, co tutaj się stanie? O, wardowalny, kolejny ward rozwalony. Oj, strasznie uprzykrzają życie drużyny niebieskiej. O, fuck, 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 stop. Dobrze, Irelia padła. Dobrze, już jest normalnie. Eee... Oj, strasznie tutaj sobie. Bardzo dobrze, bardzo dobra gra z, ze strony fioletowej. Bardzo mi się to podoba. Trzeba właśnie patrzeć. Mm, Hecarim, kurczę, bardzo dobrze zobaczył, wyczuł kiedy wbicie ze swoim ulti.
Kiedyś zobaczyłem w ostatniej właśnie takiej akcji, e, był Ezreal na topie, puszował, co nie? Jak zobaczył, że drużyna przeciwna robi barona. Tak wycelował swoje ulti, wziął na poprawkę to, ile będzie lecieć jego ulti, jego damage i zestilował pięknie po prostu tak barona. Oj, już widziałem tę minę drużyny przeciwnej, gdy nadlatuje jego ulti i styluje idealnie barona. No i kurczę, taka właśnie tutaj była podobna akcja teraz. Dobra, Vayne złożyła sobie Phantom Dancera, dobrze. M, spróbujmy nacisnąć M. Dobrze, za chwilę się kamera włączy. Tak, idzie sobie tutaj spokojnie. Kurczę, zaczyna mnie już <laughs> boleć gardło od tego e, gadania. Dobra. Mm. Jeśli miałbym nagrywać jeszcze cały mecz, to musiałbym to z kimś zrobić, wiecie co? E, bo na razie tak samemu to za bardzo mogę co najwyżej zagrać sobie i coś ponagrywać, ale tak to nie. Mm. Będę musiał właśnie kogoś namówić do tego, żeby e, ktoś ze mną coś takiego ponagrywał. Dobra. Mm. W każdym razie nie wiem, ile trwa ta rozgrywka. Coś około dwudziestu minut, od dwudziestu paru minut. Także myślę, że takie coś ym, wystarczy. Chyba że jeszcze chwileczkę zobaczymy, ym, co tutaj się będzie działo. W goldzie, w goldzie. Tak, teraz całkowicie zdominowała y, drużynę przeciwną drużyna fioletowa. I coś tak myślę, że może właśnie to być sromotna klęska drużyny niebieskiej. Chociaż też bardzo sobie ładnie tutaj radzili. Szli równo łeb w łeb, dopóki nie zestilowali sobie tego barona. To było straszne po prostu. Także polecam skorzystać sobie właśnie z tych nowy, z tego nowego, z tej nowej opcji hmm, obserwatora. Można sobie podejrzeć naprawdę bardzo fajne, interesujące rozgrywki. Właśnie tak, tak na przykład jak ta. Mi się bardzo podoba. Można podpatrzeć sobie buildy, jak kto gra, jak rozłożenie skilli. Tak samo wszystko jest tutaj dostępne. Na którym poziomie są skille, jak, jakie wszystko można zobaczyć praktycznie. Ilość golda, co składać na początku, z jakich itemów i tak dalej. Także jest to bardzo pomocny tryb, tak jak uważam całkowicie. <laughs> Co tutaj będą robić mędy jedne? A, patrzcie jak wbije. Zniszczy całą farmę, ale menda. Super, krytyki po sześćset trzydzieści. Co tutaj się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? A, próbuj walić tutaj zabić e, Cassiopeia, jednak patrzcie, ona już sobie Relaya zdobyła. A, i coś im nie poszło. Ma sporo. O właśnie, o ten to mu. Will, Will of the Ancients. Dobrze. Oj, dobrze, co tutaj będą robić? Czy będzie steal? Aj! Nie udało się zestealować. Nie wziął na, nie wziął poprawki na e, trwania ulti Graves. Hmm. Poza tym strasznie szybko zrobili tego Barona i tak samo e, Dragona. Kurczę, Dragona, strasznie szybko teraz e, oni będą robić wszystkie te nasze e, moby.
Vayne tutaj całkowicie może ich wytłuc, także ją po-, na niej powinni się skupić i ją fokusować. Poza tym ma Bloodthirstera, masakryczny damage, oprócz tego, e, attack speed. Po prostu, hmm, bardzo głupio się stało, że dopuścili Vayne, żeby się nafidowała. Jednak no kurczę, bo trochę to nie ich wina, gdy na przykład był gank czterech na dwóch, e, na bota. No cóż. E, moim zdaniem lepiej gra tutaj drużyna fioletowa. Dużo lepiej sobie radzi i też, kurczę, praktycznie pod każdym względem. E, teamfighty bardzo fajnie są rozgrywane, oprócz tego ten styl, e, Barona. Może to nie jest nic niezwykłego, jednak, e, coś takiego ja sobie cenię bardzo. Mm, także mam nadzieję, że coś takiego przejdzie na moim kanale, tak nie zostanie tak bardzo zhejtowane. W każdym razie powiedzcie, co chciałbym zmienić, dawajcie krytyczne komentarze, jeśli coś to łapki w dół. E, tylko jak dajecie łapki w dół, po prostu powiedzcie, co wam się nie podoba. A tu pewnie będę ja, bo ogólnie materiał jest spoko. E, dobrze. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. O, oprócz tego wa-, bardzo fajna opcja, możecie sobie po-, podpatrzeć, jak, e, wyglądają skórki w grach, e, poszczególnej postaci, znaczy na mapie. Bo czasami miniaturka to rzeczywiście nie odzwierciedla prawdziwego potencjału skórki na mapie. Dobra, <laughs> to jest taka nawet pomocna opcja, no ale cóż, dobra. Eee, to będzie na tyle w tym odcinku. I zobaczymy, czy będą jakieś następce. W każdym razie, do zobaczenia w następnym, jeśli będzie taki. Adios, cześć i tak dalej.